26 kwietnia 2011 roku, 20:10. Arabskie powstanie spowoduje globalny niepokój. Włochy wywołają negatywne konsekwencje. Moja szczerze umiłowana córko, te łzy, które wylewam nad wszystkimi moimi ukochanymi, dręczonymi dziećmi na świecie, które są ofiarami przemocy i nadużyć, nie mają końca. Moje biedne, drogie dzieci wszędzie cierpią na całym świecie, a szczególnie w świecie arabskim. Jakże konam nad ich cierpieniami, tych biednych, bezradnych dusz. Proszę, módl się za nich, moja córko, ofiarując za nich swoje własne cierpienie. Okrucieństwa, które są popełniane w świecie arabskim, będą niestety w dalszym ciągu mieć miejsce, gdy więcej narodów arabskich zostanie uwikłanych w serię konfliktów. Wkrótce nastanie czas pierwszego zamachu, o którym ci powiedziałem w lutym. Powstanie świata arabskiego nie bezpośrednio spowoduje niepokój w każdym zakątku świata. Włochy znacząco przyczynią się do trudności, które spowodują, że światowe potęgi zaangażują się w wojnę. Wszystkie te wydarzenia są nieuniknione, ale modlitwa może złagodzić cierpienia. Módl się, moja córko, aby ludzie zwrócili się do mnie i prosili mnie o pomoc i prowadzenie w tych czasach zamieszania. Nie chcę patrzeć, jak moje dzieci cierpią, ale cierpieć będą, dopóki prawda nie zostanie im wyjawiona podczas ostrzeżenia. Módlcie się teraz za tych błędnie pokierowanych dyktatorów, którzy zabijają niewinne dusze. Wzywam moje wyświęcone sługi Boże na całym świecie, aby zaakceptowali, że teraz realizują się proroctwa, które zostały przepowiedziane w Księdze Apokalipsy. Rozpowszechniajcie prawdę mojego nauczania i ratujcie waszą trzodę, zanim upłynie czas. Idźcie teraz. Wypełniajcie swój obowiązek wobec mnie. Wzywam tych z was, którzy rozwadniają moje nauczanie, aby zatrzymali się. Spójrzcie w swoje serca i powiedzcie moim ludziom prawdę, że nie będą mogli i nie zostaną zbawieni, jeśli nie będą zabiegać o przebaczenie dla swoich grzechów. Muszą stać się pokornymi w moich oczach i prosić mnie, abym dał im dar odkupienia. Wy, moi wyświęceni słudzy, musicie wypełniać teraz zadanie, do którego zostaliście wybrani. Bądźcie dzielni, głoście prawdę. Wasz kochający Zbawiciel, Jezus Chrystus.